Hej, witajcie, z tej strony ja, Kupsonic Games i na sam początek już mi dali trade'a z takimi petami. No i to są takie słowa mi dali, ale dali mi jeszcze takie pety, widzowie. To po prostu był szok jakiś. Takie dobre pety mi dać na początek, no to super. Bo wcześniej będziemy nubami. Na start. I w ogóle nie wiem, o co chodzi w tej grze totalnie. Wiem na pewno, że się gra i zbiera monety, bo w starym Pet Simulatorze, ale w ogóle czemu to się zbiera monety, a nie tak automatycznie lecą do naszego ekwipunku? To mnie zaciekawiło dopiero. I to mnie strasznie, strasznie zaciekawiło. Bo to nieprawdopodobne, żeby tak nie było, żeby tak jest. No. Bo ja nie lubię taki, jak jest teraz. Nawet nie wiem, o co chodzi z tym. No. I no, wpadajcie na mojego TikToka. Kupson Dick się nazywa. Na razie. I czemu to mi nie chce ten dać? Przecież ja już mam rangę. Bo to rank rewa, no ja przecież mam. A przecież ja mam starter. Przecież przed chwilą miałem noob. Dobra, to otwórzmy jajeczko stąd. I Golden Dog. Mówić. To się mówić. A, słabe. No co tu chodzi? I tutaj na razie, wiecie, będziemy jeszcze grać na tym koncie, co wtedy graliśmy. Zawsze. 1, 1, 2, 3. Zawsze na tamtym graliśmy. I zagramy tam. I tam wam już pokażę, jak będę mega, mega, mega dobry. Będę wtedy najlepszy z gry. Prawie. Ale w ogóle, co to jest? Teleport? A to kosztuje gemy? A. O co chodzi? To są trady. Okej. Tutaj nie wiem. Aha. Nie wiem, co to jest.
Aha. <laughs> Co to jest za pet? Ale pierwszą wyspę mamy już odblokowaną, teraz zbieramy na tą wyspę, więc będzie szybko na bank. W ogóle pety chyba nie kupujemy, bo ten nam na razie starczą. Tak, tak chociaż podejrzewam, że nam starczą. Jeśli ciekawicie, kto mi dał te pety, to ten ciupa nie mi dał pety. I bieramy. W ogóle to są jakieś busty podobno. W ogóle obczaiłem jeszcze przed odcinkiem. Obczaiłem, że jak się przytrzymuje, to wiecie, co się dzieje. Teraz zbieramy na tą mapkę. Uff, no jeszcze coś tutaj porobił. Ale pierwszy raz zauważyłem, nikt jeszcze tak nie wyszybko chyba tego. Jeszcze chyba od początku zaczynali, tak jak ja. W ogóle macie, będziecie, jak będę już dobry na tamtym drugim koncie, wiecie którym, na którym byliśmy, to zawsze nagrywaliśmy, to będę wam tam rysował pety. Oczywiście. Jak będę ten dobry, bo tam będę od nowa zaczynał, tylko tutaj wam pokazuję, co się to na początku dzieje. No i ja też w ogóle się tutaj uczę za pierwszy na razie. Jeszcze się uczę tu w tą grę grać, bo nie gram w ogóle na co dzień jak w Robloxa. Ale widać. No i idziemy na kolejną wyspę. No i jesteśmy gituwa. A co to? A spróbujmy zrobić. Co w ogóle, co to jest? Pety na Rainbow. Rainbowa. To dam sobie tego peta. No i będzie? Failed. Ale straciłem peta. Czemu? A czemu ja straciłem peta? O, ktoś mi chce dać trade'a. No halo, kto chce mi dać? Typek. A cię panie. Jak ja mu daję wszystkie pety.
I daję mu wszystkie gemy. Chłopie, to ja ci daję moje wszystkie pety. Ale daj mi te dwa pety, błagam. Stary, daj. O nie, nie dwa pety. No to słabe, widzowie. Ale szybko się to wbija, szybko na tej grze się wbija. Tutaj jest milion, trzeba być coinów. Pewnie 3 godziny będzie mi trwało te brać, ale no. Na chwilę wyłączę mikrofon. Okej, jestem. W ogóle zauważyłem, że w ogóle nie, bo tam ktoś mi powiedział. O Jezu, co to za pet, dobra. Ktoś mi powiedział, że tutaj na dole są jakieś... O właśnie. I no, i chyba sobie kupuję dzisiaj to. Hoverbond, kupię sobie VIPa, teleportera i tego peta za 5,50. Sobie kupię. A co mi tam? Wydobyć miliard robuxów. No tak naprawdę to ja robuxów nie mam, bo nie wiem, jak można dodawać ten, ale bo... O, chyba dostaliśmy buty jakieś, bo tu pisało coś. O, dostaliśmy triple coins. Super. Ale ja nie wiem, jak się tego używa. To się na pewno nie klika. Tego się nie klika, nie, nie. Ja nie chcę tego klikać, bo to chyba robi, że muszę kupić. Na bank będę musiał kupić, więc nie klikam tego. No dobra, kliknę. No, trzeba kupić. Trzeba kupić. No nie da się. O, zaraz idziemy na mapkę kolejną. O, to bierzemy sobie.
Jeszcze trochę brakuje, to weźmy sobie tego sejfa. W ogóle to już chyba dawno doszło. Ta gra chyba dawno doszła. Bo jak widać, nie wiem, co tu się działo. Ale podobno tego peta nie było do wczoraj. Czekaj, to ja? Ty, wszystko to ja się nazywam. Oh my god. A czekajcie, podobno są jakieś kody w tej grze. I ja zobaczę, czy to naprawdę działają kody. To na bank nie działają kody. No właśnie. A spróbujmy tak. No to jeżeli nie, no to... Aha, czyli tutaj kodów nie ma. Jeszcze nie wymyślono. Bo potem u niektórych to działa. Bo oglądałem czasami filmy z tego. Ej, ale tak długo już to nagrywam, naprawdę. Jak nawet już niektórzy to mają wszystkie mapy widzowie. A ja dopiero to 11 minut gram, a już kilka tylko map. A ciekawe, czy to są tysiące, czy to są normalne? Nie, raczej tysiące. Nie no, chodźmy to weźmy. Bo to będzie ciężko, długo będzie się zbierało. W ogóle chodźmy na pierwszą mapę. Ile kosztuje teleporter do shopy? 20 pięćka? To zakupił jeszcze. O. Jesteśmy. Mamy teleporter już tu. Tu mamy. Chyba sobie kupię więcej teleportów. O, a to możemy iść później dobrze. No tak długo. Możemy sobie kupić... Uuu, ale dobre jajko! A co kupię? Nie żałowa z kasy. 300 robuxów. Jezu, to wszystko tyle robuxów mam wydać. Ja sobie zawsze udaję, że to są robuxy, ale tyle robuxów teraz wydałem. No Jezu, żeby tyle robuxów wydać na jedną grę. No chyba oszaleliście. Czekajcie, jeszcze to zostało 10 tysięcy robuxów. I to, a słabe pety. Tylko tyle mi się opłaca zmienić. Ale Jezu, ile ja robuxów na to musiałem wydać. O Jezu.
Ja to chyba za dużo robuxów mam, widzowie. No dobra, to spróbuję zrobić. Nie żałować nigdy. Pamiętajcie, żeby nigdy nie żałować swoich celów. I co? No nie udało się. Zróbmy to sobie. Tego, może to się uda. O, mamy nowego peta. I on daje 6. Dobra, to sobie go założę. Po co na kostium? Dobra. Kupmy się teleporter do Mina. Nie do Wintera. 12K. Tyle. Tyle. Forest. Down i so. O Jezu, widzowie, ja się wami żegnam. Widzimy się już, jak będę strasznie dobry i na innym koncie. No to się wam żegnam i pa, pa. I nie zapomnijcie o sobie.